Jak nastroje, oczekiwania przed startem? E, Są nerwy?
Nie, nerwów nie ma. Myślę, że to jest nasz chyba trzeci czy czwarty sezon, więc to nie czas na takie nerwy, że mamy pierwszy rajd, w związku z czym jesteśmy jakoś szczególnie zdenerwowani. Jesteśmy, jedziemy, mamy nadzieję na dobrą zabawę i tak jak ja zawsze mówię, jeżeli samochód po rajdzie samodzielnie wjedzie na przyczepę, to uważam, że to był naprawdę fajny rajd.
No by tak właśnie było. Czy tym samochodem się wygodnie podróżuje? E, po trasach właśnie takich jak w Drawsku Pomorskim?
Wydaje mi się, że ten samochód jest stworzony dla takich tras i prawdę powiedziawszy, no już bardzo pobieżne nawet porównanie, zwłaszcza do klasy T dwa, daje szybki pogląd, że no, takie dziury i wyboje, które tutaj mamy na Drawsku, są dla tego samochodu wręcz dedykowane i no, dużo na, nam się łatwiej jedzie z tytułu tego, że zawieszenie zupełnie inaczej pracuje niż w samochodach e, takich klasycznych, e, w związku z czym no, my nie odczuwamy aż takich trudów tego, e, tego terenu w tym, w tym pojeździe.